Panie prezydencie, rok prezydentury za nami. Tak subiektywnie chciałam pana prosić, żeby pan podsumował ten rok. To był dobry rok?
Subiektywnie czy obiektywnie?
Subiektywnie, subiektywnie.
I subiektywnie, i obiektywnie myślę, że to był dobrze przepracowany rok. Udało się wyprostować, tak bardzo obrazowo to mówiąc, wiele trudnych, zaległych tematów. Udało się przygotować budżet, mimo jakby problemów, które są dzisiaj, jeśli chodzi o finansowanie samorządu. Będzie to budżet wielu inwestycji i ten kolejny również. Także mam nadzieję, że robimy małe kroki. Tak jak wspomniałem, to z mównicy nie mówimy o dużych, robimy małe i są tego efekty.
Co było dla pana najważniejszym punktem tego minionego roku? Taka najważniejsza decyzja, którą podjął pan nie tylko ważnie ze względu na to, że jest pan prezydentem tego miasta, ale też ze względu na no, takie osobisty, osobiste zaangażowanie jako bytomianina.
No coś, co trapiło wszystkich mieszkańców, w tym również mnie, bez względu na to, czy byłem samorządowcem, czy nie, czyli ta fala z napływających odpadów z każdej strony, zwożonych e, i zgodnie z decyzjami, i bez decyzji, i różnego rodzaju innych śmieci, e, to udało się zatrzymać, e, ba, pewne tereny udało się już posprzątać, więc myślę, że to jest coś, co mieszkańcy widzą i na co czekali.
Panie prezydencie, kolejna sesja Rady Miasta za nami, na której podejmowane są dosyć burzliwe dyskusje w temacie Polonii Bytom. Czy Bytomia jeszcze stać na tą dyskusję o Polonii Bytom? Tutaj problemem była ta uchwała, którą państwo podjęli. I tutaj pytam również, chciałam zapytać o pana stanowisko w sprawie tej uchwały.
No oczywiście to jest miejsce, w którym trzeba dyskutować i dopóki będzie to w, w dobrej formie kulturalnej, to o to chodzi. Niech ta dyskusja się toczy. Czy Bytomia stać? No myślę, że nie stać na to, żeby finansować wszystko i wszędzie, stąd też szukamy partnerów i dzisiaj rozpoczęcie tej drogi. Ale żeby ktoś chciał współfinansować klub, chciał wejść w ten projekt, to musimy być dla niego wiarygodni. Jak pani wie, jeszcze niedawno spłacaliśmy już część zaległości, bo podmiot dalej jest zadłużony. Dzisiaj formalizujemy te rzeczy związane z przygotowaniem dokumentów, wycen, pokazujemy, że robimy to profesjonalnie, a jeszcze długa droga przed nami. Mam nadzieję, że to będzie dobry krok dla Polonii Bytom.
O, jeszcze jedno pytanie dotyczące minionej sesji chciałam. Chciałam jeszcze w, w temacie jednym, bardzo myślę ważnym dla mieszkańców Bytomia, podniesienie podatku od nieruchomości. Panie prezydencie, czy zechciałby pan uspokoić mieszkańców, co tak naprawdę oznacza ta podwyżka podatku?
No oczywiście różne mogą być komentarze do tego. Nie, podnoszenie podatków nie jest niczym przyjemnym dla nikogo, dla żadnego samorządowca, ale warto tylko zwrócić uwagę, że mówimy tutaj o podwyżce dla przeciętnej rodziny rzędu dwóch złotych na rok. Więc myślę, że jest to, jest to coś, co może, jest, może być zaakceptowane przez mieszkańców. Mogę zagwarantować, że pieniądze pozyskane w ten sposób trafią do inwestycji, inwestycji, które Bytom wymaga.
Rozumiem, że była to konieczność.
Tak, bo jak wiemy, przyrost dochodów miasta no niestety nie równoważy zwiększonych kosztów. Proszę zwrócić uwagę, że naszły się tutaj dwie rzeczy, czyli jakby ulgi w podatkach dla określonej grupy wiekowej, no i wzrost kosztów związanych z, z podwyżką płac nauczycieli. Jakby kumulacja tych dwóch rzeczy no, niestety powoduje, że tych pieniędzy brakuje, ale myślę, że sobie z tym poradzimy.
Panie prezydencie, czego życzyć ma panu Bytomski Portal Informacyjny? Tak najbardziej.
Mnie, nie, ja zawsze martwię się tylko, żeby zdrowie mi dopisywało, zresztą poradzę sobie sam.
To wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, no i powodzenia na kolejne lata prezydentury.
Dziękuję bardzo.